Siemanko, tutaj Kalix Play Game dzisiaj ze mną jest.
Vermi 227.
Jesteśmy na serwerze BF. BF coś tam, coś tam. IP będzie w opisie. I nagrywamy właśnie z trybu... Jaki to jest tryb, przypomnisz mi?
Operacja blokada.
No, operacja blokada.
Zabiłem gostka.
Ja mam klasę łucznik. To z Mini Games. Następny odcinek będzie z BF-a. Tryb BF, Battlefield BF3, Battlefield 3.
To nagramy jeszcze dzisiaj, jak wrócę.
Tak, jak wróci.
Dobra, wiesz, jaki mam miecz? Mam dwa miecze. Mam miecz, sharpness. Wygraliśmy. Chodź jeszcze raz.
A, wygraliśmy, spoko.
Jeszcze jedna rundka, chodź.
Mam 20. No, jeszcze idziemy teraz na...
Jaka drużyna?
Ja jestem w drużynie nie wiem jakiej.
Niebieskiej? Jakiej?
Wybijam wszystkich.
Czy jaką masz drużynę?
Ja mam jaką?
No.
A ja nie wiem, jakiej nie mam. Ble.
Ludzie, jakie mają kolory?
A ty jaki masz kolor?
Ników. Niebieskie?
Nie wiem, jaki mam, zobaczymy, czy będzie razem. Ja sobie biorę teraz wojownika.
No to jaka drużyna?
Jaki jest ty jesteś? W niebieskich? Ja jestem też w niebieskich.
Ja jestem w czerwonych.
O, szkoda.
Właśnie fajnie. Chcę cię rozwalić. Chcę pokazać na filmiku, że taki niby słaby youtuber jak wszystkich rozwala.
Ta, ty jesteś słaby, nikogo nie rozwalisz. <laughs>
Ha, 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 zobaczymy. Śmiej się, śmiej.
Bisu.
Już lecę na twoją bazę, już przy niej jestem nawet.
Ja mam koksa.
Też mam koksę. A nie, znaczy się ja nie mam. Ja mam złote jabłko.
Ja też mam złote jabłko, sorry.
<laughs> Myślałem, że jest taki koks, że masz koksa. A tu nie. Złote jabłko.
Dobra, ja cisnę się ladzie, nie. Kuźwa, będę siedział tam. A, ciśnie mi...
Laczy ci?
Zobaczcie, na jakich detalach mi ciśnie. Minecraft.
Laczy ci? Poważnie?
O kuźwa.
Co ty masz za komputer? A ty na laptopie?
Tak, na laptopie. O! Nawet nie laguje na takim renderowaniu.
Ja też na laptopie.
Jakby już dawno mi lagowało. Na renderowaniu... Ja muszę mieć renderowanie jak najmniejsze, bo mi laguje. Ten film będzie mieć 30 minut.
Jak dacie chociaż 5 łapek w górę, to nagram jeszcze dzisiaj odcinek.
Ja nawet bez 5 łapek w górę nagram odcinek.
<laughs> No, poznajcie moją dobroć.
Ale samemu.
Chodź kurczaka, idę po kurczaka.
To jest moja dobroć.
Dawidzie, nienawidzę cię. Zginąłem przez jakiegoś Dawida.
Dawid?
No, taki ma skin takiego kurczaka.
O kurczę. Nie! Nie! Klepa, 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 koks, koks, koks! Potka, potka, potka! Lecimy!
Lecimy z tym! Wbijamy tym frajerom na bazę! Klepa, klepa! Klepa.
Nie macie szans. Nasza baza ma 100%.
Nasza też ma 100% debilu.
Dobra, lecę na ciebie, nie ma co.
O, mam kilof, kilof, wydajność 2. Spoko.
No, farciarz. Ja nie mam. No wiesz, jak kopiesz żelazo, diamenty, szmaragdy, to wypadają ci lepsze itemy.
Ciekawe.
Mi kiedyś wykopałem dwa diamenty i szmaragd wypadł mi klata diamentowa.
No serio? A gdzie to można znaleźć to takie te? Gdzie to można...
Klata diamentowa zenchantowana, diamentowy miecz i to na mostku.
A gdzie to można znaleźć? Na most opowiadasz. Lecę. Zaginam z kiesa i lecę.
Ja już jestem na mostku, tylko nie mam cilofa, ale idę na waszą drużynę, idę ją rozwalić. Widzę was.
Ja cisnę na wieżę, ja idę nacisnę na piramidę. O kurczę, po co ci powiedziałem, gdzie ja idę?
Znowu widzę Dawida, tym razem zabiłem Dawida. Gość na mnie leci, mnie zabił. Przynajmniej
Na mostku powiadasz?
zabiłem Dawida.
Tu chuja nie ma.
Pozdrawiam cię, Dawidzie.
Ło, skoczyłem w dół, ciekawe co się ze mną stanie, nie wiedziałem.
Zginiesz.
No, zginiałem.
Dobra, ja już na was lecę.
Wasz się tylko, to dostaniesz w mordę.
O, nasza baza ma tylko 20%.
Wasza?
No, 16. Widzę gościa, który rozwala naszą bazę. 12, 10.
Wygramy!
A nie, pomyliło mi się, nie widzę. Dobra, przegraliśmy 2%. O Jezu.
Jest! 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 Ale was ciśnieliśmy.
Dobra, to tak, widowiskowo przynajmniej ja zakończyłem ten odcinek. I myślę, że się podobało.
Dzięki.
Nara. Jeszcze nie nara. Haha, bo mi się program teraz...
<laughs>
Mi się teraz program wyłączył. I nie chce mi się włączyć.
U mnie jeszcze filmik będzie trwał dopiero ile? Jak tam patrzę na licznik, dopiero 5 minut.
U ciebie 5 minut, u mnie jest 10.
No, u mnie 5 minut to będzie trwało pół godziny. Ten film będzie pół godziny, nie wiem ile będzie się wgrywał na YouTube. Nie wiem, może z godzinkę, ale troszkę to będzie trwało.
Dobra, to nara. Ja się rozłączam. Cześć.
Dlaczego? A ja, widzicie, rozłączył się. I tu dalej nagrywamy. Będzie dalej leciał odcinek. I będzie spoko. No my zrobimy sobie teraz, wyjdziemy do lobby.
Jesteśmy w lobby, ale nie chcę lobby minigames, tylko chcę... W ogóle wiecie co? Ja pójdziemy sobie na Ice Tower. Dlaczego to nie chcę? Dobrze. Widzimy się po krótkim cięciu. Dobrze, widzimy się po krótkim cięciu. Teraz drużynowy idziemy na drużynowy. Snajper zwiadowca, medyk szturmowiec, wsparcie support. Może snajper zwiadowca, technik inżynier i premium VIP. Idziemy na snajper zwiadowca. Dobrze, lecimy z tym. Mamy itemki, wszystko, możemy się trochę postrzelać. Wow, widzicie, powybijali nas. Weźmy sobie teraz medyk szturmowiec. No to tak działa ta gra. No nie wiedziałem. Ja tu pierwszy raz gram jakby coś, żeby nie było. Oni tam się chyba kitrają, a tam się nasz tym nie dorzuci. No i odcinek trwa dalej, więc coś mnie zmuliło. Jak widzicie, nie mam amunicji w ogóle do tego pistoletu, więc ciśniemy na nich bez niczego. O, lag. Widzicie, zabili mnie. Może teraz weźmiemy technik inżynier. Technik inżynier ma strzelbę z jednym... Nie, dobrze, z dwoma strzałami na strzelbę, więc trochę lepsze, tylko oni mają snajperki. Wiecie co, za wsparcie sobie weźmiemy. O, coś lepszego.
Grałem w tryb GTA właśnie, jest taki tryb na jednym serwerze. Minefox. Minefox, Royal Craft. Różne takie. Szybkiego banana ma ten tryb, szybki banan. Autorskie pluginy, wszystko do tego używane. I tam gościu chyba go zasnajpię sobie. A w ogóle tam się jak się tam da wejść? Wiecie, weźmiemy się teraz snajpera. Się przyda do snajpera tych dekli. To mi dał New Guessa. Tutaj wejdziemy i spróbuję sobie ich posnajpić troszkę. O, teraz to można grać. O kurczę! Co się dzieje? Gdzie zabili mnie, to się tak łatwo nie gra. Jak widzicie. O nie, ciśniemy snajperem trochę. Pociśniemy nimi troszeczkę, więc szansę nad nimi wygrać, tylko niech ta Newgesa przechodzi. Ciągle mamy Newgesa. Nie wiem dlaczego ciągle mamy... O, czekaj, tam jest koleś, tam jest koleś. Ja się wkurzyłem już normalnie. Ciśniemy.
Skończymy odcineczek, więc siemanko, do zobaczenia. Siemanko, do zobaczenia.